Witajcie, z tej strony Ludwiczek z kanału Top Top News, a dzisiaj ze mną przegrana, ale chyba zwycięska Marti Renti.
To już zadecyduj sam. Ja się czuję bardzo dobrze i naprawdę nie zależało mi na werdykcie, a na tym, żeby pokazać umiejętności i zrobić dobrą walkę.
<laughs>
I ludzie mi podchodzą i mówią, że ta walka była naprawdę emocjonująca i to jest to, czego ja chciałam. Chciałam dać ludziom fun. Chciałam dać ludziom to, że oni kupują bilety, bo oni chcą to zobaczyć.
I dałaś.
Oni chcą tą krwawą jatkę.
Ale tak było. Słuchaj, ja miałem takie, bo ja ogólnie mega cię polubiłem i polubiłem też Zusię i miałem takie, że wiesz, oglądałem tę walkę i miałem takie, o Boże, o Jezus, o Boże, o Jezus.
No to super.
<laughs> No także działo się.
No działo się, działo się i ja, i ona naprawdę dałyśmy z siebie wszystko.
Słuchaj, ale z tym i tak wyglądasz dobrze.
Tak? Ja się cieszę.
No, jest okej.
Ślady wojenne, słuchajcie, tu mi się robią jakieś rzeczy.
<laughs>
Zobaczymy, pewnie jestem cała w tym wszystkim, nie?
Nie, naprawdę jest git. Myślałem, że będzie gorzej.
A nie jest.
<laughs> Nie, jest bardzo dobrze.
3 rundy były, dziękuję.
Słuchaj, czego zabrakło? Zabrakło dosłownie małej ilości, tam było bardzo równo.
Co? Celności.
Mhm.
Ona była celniejsza. To mi się wydaje tutaj, że te punkty zważyły.
Ale pierwsza runda mega punktowałaś ją.
No, punktowałam, punktowałam.
Zobaczyłem, mówię, kurde, pozycję.
Tak.
Mówię, a jeszcze kurs zobaczyłem wcześniej, 4,30 chyba był na ciebie.
No. Miałam największy kurs.
No byłeś underdogiem strasznym.
Ja mówię, hello, nikt nie widział moich sparingów, excuse me, ja tu kurwa będę się napierdalała.
<laughs>
A nie tam, bo ludzie myśleli, że ja wyjdę i wiesz, będę stała, dostanę i pójdę spać. A ja jeszcze spać nie idę, ja idę na after.
No i nie poszły. <laughs> O, kozacko. A gdzie idziesz na after tutaj?
No nie wiem, gdzie mam, dostałam tak od ludzi tu jedną butelkę, tu drugą, tu trzecią od moich przyjaciół, oni mnie tak kochają, że ja nie wiem, czy ja w ogóle będę żyła jeszcze dzisiaj.
A chcesz łyczka drineczka?
<laughs> A zaraz na pewno, to na pewno ja nie piłam nic 2 miesiące.
A ja mam. Chcesz, ja mam Jagger Bombę.
O, to zaraz się napijemy.
To teraz!
No to dawaj.
Akurat mój drineczek. Tylko zakryjmy etykietę.
No, pierwszy alkohol od 2 miesięcy zdrówko.
<laughs> Z Rumencją. Dobry?
No, dobry, dobry, dobry. To co, mogę iść już na ten after?
Tak, możesz iść już na ten after.
Dzięki.